Leje jak z cebra. A wiecie, że to wina tych z Afryki? Bo to było tak. W pewnej wiosce w Afryce była totalna susza. Także już wszyscy przymierali od tej suszy. Afrykańczycy poszli do swojego szamana i mówią: szamanie, proszę, sprowadź nam deszcz. Szaman popatrzył, popatrzył. A ma ktoś z was wodę? Cisza. Czy wodę ktoś ma? Pyta. W końcu jeden ze współplemieńców mówi: no ja mam tutaj pół bukłaka. No to szaman wziął od niego te pół bukłaka, wlał do miski, zdjął z siebie koszulę, pierze, pierze tą koszulę, wziął tą koszulę, wykręcił, odłożył na bok, a wodę z miski wylał pod krzak. Przerażeni Afrykańczycy patrzą na niego, a szaman znowu pyta: kto z was ma jeszcze wodę? Jeszcze jeden Afrykańczyk się odzywa i mówi: ja mam jeszcze pół bukłaka. Szaman wziął od niego te kolejne pół bukłaka, znowu wlał do miski, wziął koszulę, wypłukał, wypłukał, odłożył na bok, a wodę z miski wylał ponownie pod krzak. Tu Afrykańczycy się wściekli totalnie i chcieli już się rzucać na szamana, ale właśnie w tym momencie zaczęły się nad nimi zbierać ciemne chmury burzowe. A szaman tylko tak patrzy i mówi: no, zawsze pada, jak pranie zrobię. Podobało ci się? To zaobserwuj po więcej poczucia humoru i dobrej energii, która płynie do ciebie codziennie.